Za górami, za lasami, w krainie zwanej Danylandią mieszkała Patrycja, młoda dziewczyna, której serce biło dla przyrody. Na co dzień zarządzała odpadami. Choć kochała swoją misję, jako dziewczyna czuła się pomijana przy awansach i podwyżkach. Marzyła o nowej przygodzie, o miejscu, gdzie mogłaby rozwinąć skrzydła. Pewnego dnia, gdy wędrowała po zielonym borze, spotkała starą mędrczynię danych. Była to uśmiechnięta kobieta w niebieskiej marynarce. Widzę, Patrycjo, że szukasz nowej drogi, rzekła. Jeśli masz odwagę, mogę ci pokazać bramę do Danylandii. Patrycja, choć nie miała doświadczenia w analizie danych, poczuła dreszcz ekscytacji. Przyjęła wyzwanie i rozpoczęła swoją podróż do Danylandii. Przez 2 księżyce uczyła się sztuki Power BI, narzędzia, które pozwalało zobaczyć ukryte wzory i odkrywać prawdy, których inni nie dostrzegali. Nie poprzestała jednak na nauce. Wiedziała, że w Danylandii liczy się nie tylko wiedza, ale i odwaga, by pokazać światu, co potrafi. Zaczęła więc dzielić się swoimi odkryciami. Pisała pergaminy pełne mądrości o Power BI, które wędrowały po krainie, docierając do najdalszych zakątków. Pewnego ranka, gdy otworzyła magiczny zwój zwany LinkedInem, znalazła wiadomość od wielkiej rekruterki. Patrycjo, pisała, twoje umiejętności są jak najrzadszy klejnot w Danylandii. Przybywaj do królewskiej twierdzy analizy, gdzie czeka na ciebie nagroda. 15 tysięcy złotych dukatów miesięcznie. Patrycja nie mogła uwierzyć własnym oczom. Bez długich lat doświadczenia, bez magicznych dyplomów, dzięki kursowi Power BI, ale także swojej wytrwałości, mądrości i odwadze, zdobyła miejsce w gronie największych analityków królestwa. Zaczynając od marzenia i odwagi, Patrycja odmieniła swoje życie. A Danylandia wciąż czeka na nowych śmiałków gotowych odkryć jej sekrety.